Nazywasz?
Grzegorz Żyra.
Trenowaliśmy razem. Jak trening przebiegł?
Bardzo dobrze, bardzo mi się podobał.
Czułeś coś?
Do tej pory czuję.
Do tej pory? Kurde, ja nic nie czuję. <laughs> Nie no, siłka fajna. Yy, nauczyłeś się coś, jak kurs?
No, dużo się nauczyłem, można powiedzieć, że yy, poprawię swoją technikę, bo to jest, można powiedzieć, najważniejsze i też chodzi o dietę.
Mhm. Masz zamiar pracować jako instruktor?
No, może w przyszłości. Mam taki zamiar wrócić do Polski.
A, masz zamiar wrócić, tak? A ile tu jesteś?
Tak, tak. Yy, prawie siedem lat.
Czasu? Masz pracę stałą? Co robisz?
No, teraz jestem bezrobotny.
O, opłaca się?
Nie, wyjeżdżam właśnie z, z Holandii, bo nie opłaca się.
Mhm.
Holandia idzie w dół.
Tak? Spada.
Tak, spada.
Nie wiedziałem.
Podatki idą w górę, y, życie idzie w górę, wszystko idzie w górę, w górę, a zarobki są takie same.
Gdzie wyjeżdżasz?
Planuję wyjechać do Niemiec. Byłem w Niemczech y, dwa tygodnie temu z dziewczyną. No ale jedna firma po prostu, można powiedzieć, że nas zrobiła w bambuko i dała nam kontrakty na pół etatu, a nie na cały etat, jak było omawiane wcześniej. No i zrezygnowaliśmy, bo się nie opłaca robić sześćset euro na miesiąc.
No tak.
Ale są, jest dużo firm i prac, gdzie można zrobić ładne pieniądze. Budowlanka czternaście euro na, na godzinę w Niemczech.
Za godzinę. Mój kolega ma firmę taką budowlaną, bardzo dobrze sobie, sobie radzi.
Nie tak jak tutaj, tutaj na przykład ja mam duży samochód i na kwartał bym musiał płacić tutaj na holenderskie, jakbym miał prawie osiemset euro.
Na kwartał.
Na kwartał samego podatku.
O jest.
A w Niemczech gdzieś koło sześćset euro na rok, tak jak płacę w Polsce. Jest różnica.
Mm.
Bardzo duża.
Dobra, to powodzenia, może potrenujemy jeszcze kiedyś razem, nie?
No też mam taką jakąś nadzieję.
Hmm.
Może kiedyś będzie taka sytuacja, że, że za parę lat gdzieś może się spotkamy na zawodach.
O, to ty jeszcze do... No to super, jest tym bardziej.
No, myślę, że może kiedyś wystartować za parę lat, tylko że bym wolał się troszkę, troszkę ustatkować, bo to też jest koszt finansowy, żeby w ogóle gdzieś wystartować, bo koszt jedzenia i tego wszystkiego jest dosyć wysoki.
Mm. No jest wysoki, jest wysoki. Można powiedzieć, że nie ma końca.
No nie ma końca.
<laughs>
Można jeść, jeść, jeść.
Można ciągle lepsze rzeczy wyszukiwać i dla chcącego nic trudnego.
Tak, tak.
No, z, z Argentyny ci mogą sprowadzać wołowinę nawet. <laughs> Po trzysta złotych za kilo. Nie no, żartuję. Oczywiście wiadomo, że im większe jakościowo lepsze żarcie się wprowadzi, tym no to, to jest, to jest, to niestety tak, tak to jest.
Tym lepiej dla organizmu.
Nie?
Wtedy zarysy ciała są bardziej widoczne.
Tak, no efekty są większe.
I ciało dużo lepiej.
Dobra, wołaj następnego, życzę powodzenia.